Taki mały update z ukorzeniania. Także jak widzicie, mam tutaj zapakowane to, żeby tam wilgotność była. Co jakiś czas mogę ściągnąć tej folię i troszeczkę wypuścić tej wilgoci. Raz na dzień trzeba troszeczkę powietrzyć, żeby za dużo pleśni nie weszło. Jeśli chodzi o pleśń, tak czy siak zawsze jakaś będzie. Tutaj zobaczcie, tutaj troszeczkę jakby jest pleśń, ale to nie jest problem. Z lewej strony mam pomelo, z prawej strony są 4 buddy. Minął tydzień, jak na razie wygląda to w miarę dobrze. Ta troszeczkę żółknie, więc pewnie ta jedna padnie. Inne są jeszcze w miarę zielone. Pomelo wyjątkowo dobrze się trzyma. Puszcza nawet młode pędy, co jeszcze w sumie nic nie znaczy po tygodniu. Także to, że pędy wyrosną, jeszcze nie znaczy, że się ukorzenia. W każdym bądź razie, jeśli byście zobaczyli, że rosną pączki kwiatowe, to usuńcie je od razu. One nic nie wnoszą, a tylko utrudnią Wam ukorzenianie. Na tym etapie tak czy siak roślina sobie nie poradzi z żadnym owocem. Także jak okaże się, że któryś z tych tutaj młodych pędów to pączek kwiatowy, to będę od razu usuwał. Także pomelo wygląda dobrze. Te trzy buddy po prawej stronie też wyglądają dobrze. Także pamiętajcie, raz na dzień troszeczkę powietrzyć i ziemia musi być cały czas mokro, wilgotna. Także tego musicie bardzo pilnować. No i zobaczymy, takie ukorzenianie to jest kwestia około 3 tygodni, żeby wiedzieć, czy się udało, czy nie.